Dobry widzowie, dzisiaj sobie zagramy dalej w Red Ball cztery, bo ta seria na kanale mi się też bardzo spodobała. Nie wiem, bardzo też fajna gierka. I skończyliśmy na poziomie ósmym, z tego co pamiętam, więc od niego tak... O Jezus, mam jedną chłopę. Jest. Dobra. Więc dzień dobry. Okej. Napiszcie też w komentarzach, czy wam się podoba ta seria, bo ja nie wiem, ale mi się przykład podoba. Co to jest? Więc napiszcie w komentarzach, czy wam się seria to podoba, bo mi przykład bardzo. Ech. No, może muszę to zrobić. O. Tylko ten kamień teraz mi będzie przeszkadzać. Mhm. O, okej, okej, okej. Czas tą gwiazdkę jak zdobyć. Bo to mnie zauważyłem, że... O, okej, okej, okej. Dobra. Ten poziom już był taki... O, jeszcze tu trzeba? Okej, okej, okej. Ten poziom już był, nie powiem, cięższy. Ale okej. Ogólnie fabuły tutaj jeszcze nie widzę jakiejś... Jakiejś, więc nie wiem. Jaka jest tutaj jeszcze... Jest! Jaki fart. Ale co... A, bo ja tu mam... Przeskok. Hmm. Okej. A ja nie spadłem. Dobra, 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 dobra. Pyk. Dobra. No i teraz... A bo ja tu mam most z tego chyba. Poczekaj. Dobra, dobra. Bo ja z tego mam chyba zrobić taki most? Tak to rozumiem. O, o, tak. No. Też na myślenie jest nawet ta gra, nie powiem. A ja się normalnie tu muszę dostać? I... Ej, a jak na to wejdę, to co? O, oho, o. Okej. Ja tu pod... Co?
Tylko ja bym tego tutaj... Bez tam checkpointa na wszelki. Zabiję ciebie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Mam tam checkpointa, więc nawet jakby mi się coś stało, to... To mam tam checkpointa. Ale chyba mi się tutaj... Jest! Uh, uh. Ajajaj, spadłem. Dobra. Ogólnie weszłem, widzowie, na inną tutaj serwer tego. I tutaj mam Red Balla bez żadnych reklam, ale doszłem już po, nie, na nagrywaniu do, do poziomu tego właśnie. Do poziomu ósmego, na którym skończyliśmy. Ja nie mogę! Za mocne, za mocne. Ja tam nie zebrałem chyba jednego coina, bo tam widziałem. Ej, no nie myślałem, myślałem coś. Jest! Jaki fart! Ja Jezus, ja już myślałem, że ja... O nie. Woda, mój wróg, największy wróg. A, ej, czy on mi... No, wie, wiadomo, wiadomo. Ja nie mogę, jak ja na niego wskoczyłem. Jest, jest, taki zestresowany byłem. Ale już to mi sprawniej idzie, zauważyłem. Bo po tamtych... O nie, o nie, o nie, nie zabrałem chwilę. A i mogłem sobie tam już ustawić checkpointa. Mogłem, mogłem, ale nie zrobiłem tak. No ale dobra. Ale jestem tu na szczęście, więc... Jest! Jest, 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 jest! What? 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 Co jest? Halo? Bre, co? A ja myślałem, że tam, wiecie, tam, tam po nim mogę. O! Okej, okej, okej. Nie było to aż tak stresujące. O, to widziałem, to widziałem. To, to jest dobre, to jest dobre, patrzcie to. Ja, jakie fajne. Ej, dobra, dobra, fajnie, fajnie. Nie wiem, ale to jest pierwszy world, więc tutaj worldów jest chyba z cztery, podejrzewam. I ogólnie ten właśnie ten pierwszy world nie ma fabuły, z tego co wiem. On ma tylko właśnie taką bardziej uczelnię, nie? Więc on nie... Pierwszy world nie ma fabuły. Więc tu się nie zazłośćcie, jak będzie, że Dorian, bo y, nie ma tutaj fabuły i to się nie podoba, nie? Tylko właśnie pierwszy world podobno nie ma fabuły. I każdy world ma jakiegoś bossa, z tego co wiem. I wiem jedno, że te bossy nie są łatwe. Te bossy podobno ani troszkę nie są łatwe.
Serio, podobno, nie wiem, ja, ja tak widziałem. Ja też oglądałem dużo filmików z tego i te bossy, serio. Te bossy, one się będą wydawać, że a, bo to są ten. I każdy boss to będzie kwadrat jakby. Bo to są kółeczka i kwadraty są złe, nie? I widzicie właśnie, z czym tu walczymy, no z kwadratami. Z niczym innym. Jezus, zapchnąłem to. Ech. Tak, i właśnie walczymy tu tylko z kwadratami, bo one właśnie chcą przejąć ten świat piłeczek, a piłeczki chcą pokój, nie? Na, na tej ziemi. I wiem, że kolejny world, co my nie wiem, jaki będzie kolejny world, ale wiem, że trzeci world to będzie tylko w kosmosie, nie? Jest, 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 jest. Ale fart. A bo ja w drugą stronę kręciłem. Ach, jest, wiedziałem, wiedziałem, że to się uda. Dobra. Bip, bip. Dobra. Lecę. Jestem! Ej, dobra, to było, to było stresujące. To tak stresujące było, że Jezus. O Jezus. Mhm, i zrąbałem. I, i zrąbałem. Bo ja musiałem, bo tam... A, bo na most to było, a, ja, a to mi spadło niechcący, nie? Bo ja to wiedziałem, że to jest na most, widzowie. Żeby nie było, nie? No właśnie, i coś, no i to jest właśnie ten problem, nie? Dobra. To jest tyle. O, teraz dobrze. I teraz, czyżbym ja tym miał... O, tak właśnie, tak myślałem. Bo tak to by to nie zjechało. Dobra, to ma się tam przeturlać pewnie. Tak sądzę. Dobra, czy to go zgniecie? Tu go zgniotło! Dobra, musiałem zrobić taki troszkę... Patrz to. Ała! Boss? Co? Już boss? O shit, co to, Ej, co to jest za boss? Ała! Nie mogę na niego skakać! Co to jest za boss niby? Patrz, co on ma z okiem! Co on ma z okiem? O i teraz muszę na niego... A nie! Jak on jest tak zmęczony, to wtedy muszę. Co? Dobra, ale ja tu muszę mieć poczekaj, bo to jest... Bo to jest całkiem ciężkie, nie powiem. Ała!
Ła! Idealnie na niego skoczyłem, jakoś nie był zmęczony. Co? Dwa... Ja nie mogę. Ej, to jest ciężkie. Faktycznie dobrze pisali, że te bossy są ciężkie. Jezus, ten boss jest serio. Co jest? Ej, to jest za ciężkie. Dobra. Dobra, dobra, jedno życie stracone. Dobrze, dobrze! Ała! Ej, no co? Przecież jak ja go dotknę, dobra, ten kwadrat jest... O Boże. Ten to jeszcze jest... Dobra, nie, ja, ja... No, ej, on nie mógł skoczyć, serio, ej, bez kitu. No what? Jak on się szybko zetknął. Dobra, ale wiem jak go... Ej, no bez kitu! Moja piłeczka nie umie po nim, bo po nim, bo ja wiem jak na niego trzeba. No przecież jak on nie, co? A, bo go trzeba zrobić, wiem jak, poczekajcie, zginę. Ja wiem jak go trzeba zrobić, patrz to. Dobra, i to jest dobre, i to jest faktycznie zadziała pewnie. Patrz, wiedziałem, wiedziałem. Ej, ale ja tu mam za mało czasu. Ej, chłopie, chłopie. Wiedziałem, wiedziałem, że to zrobi. Wiedziałem, wiedziałem. Jest. Ej, no przecież co? Chłopie, chłopie. A, bo nie mogę w niego tak wjeżdżać. Myślałem, że będę miał więcej czasu na ucieczkę. Ej, ale on po nim nie może skakać chyba. Właśnie widzę, nie? O Jezus, nie przeskoczyłem go tak. Ej, bez kitu on po nim nie może skakać. Ej, no dobra, chłopie, nie męcz się aż tak. O! O, się wkurzył teraz chłop. Oj, teraz to się wkurzył. Aha. Trzy życia, on ma sześć żyć aż. Ja nie wiem, jak go trzeba przejść. No do tego pierwszego etapu to trzeba przynajmniej z dwoma życiami przejść, nie? To trzeba przynajmniej z dwoma rzecza- życiami przejść, nie?
Dobra. Bo mu trzeba tak bardziej na boku skoczyć. Dobra, pie... No, jaj, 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 jaj. To jest ciężkie. Dobra, dobra, to jest serio ciężkie. Bardzo. Ej, no what? Przecież on się idealnie odetknął, jak ja go walłem. Halo. Ajajajajaj. Dobra, on nie jest łatwy, on nie jest prosty. Jak ja straciłem życie? Ej, no... O, ale ty też może tracić. Ej, dobra, to ja mam na niego metodę. No. Jest! Jest! Ko- Teraz dwóch? Yeah! Znowu? Co? Co? Dobra, to na początku nie można się dać. O, dobra! Jest metoda, widzowie. Że można go tak od boku bić jakby, że jak on się opatrz to. O tak! Oh shit! <laughs> Ale łatwo. Ała, ała, dobra, to, to było już... No. Dobra. To już jest prosty chłop. No, tylko... Teraz tylko muszę się nauczyć nad nim przeskakiwać lepiej. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz muszę się na... Dobra. Teraz przeskakiwać. Dobra. Jest, jest, dobra. Dwa życia ma w tyle. Jest! Yeah! I... Dobra, dobra. Weź ten... Co ten kwadrat robi? Yeah! Ała! Może się... Nie, ale muszę się nauczyć nad nim przeskakiwać. Bo to całe skakanie mi źle idzie w ogóle. Jest, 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 jest. Dobra. I teraz da te mocniejsze. Tylko że one są tak szybkie.
Jest. Nie! Za ciężkie. No już i dobra, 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 nie, bo na początku, na, bo na początku jakby ta moja piłka miała jakiś podwójny skok. Jest! Jest, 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 jest. Yeah, bez utraty żyćka póki co jest dobrze. Jest, jest. Jest, dobra, dobra. Sam, e, czym mi zagrozisz teraz? E, aha. Jest, tym mi zagrozisz, tak? Ała, nie. Dobra, nie powiem, nie jest aż taki prosty. Jest. Ale nie jest aż tak ciężki. Dobra, jest ciężki, nie powiem. One mnie załatwią już. Bo jak ja mam jedno H P, to tu się nie ma co pytać, nie? Dobra. Jest, dobra. Aleluja, to jest za ciężkie. Zbyt ciężkie. Ja bym tu normalnie zrobił cięcie, widzę, ale ja nie umiem robić cięć. Ile ja się to już z nim uporałem? Jest długo. Bardzo długo. Dobra. Idziemy, lecimy z tym koksem. Yeah, to jest to. Ałajć. A bo, a bo on już ma to! O Jezus. A ja myślę, Boże, zagapiłem się troszkę. No what? Ej, dobra, nie, ale bo to jest najważniejsze, jest nauczyć się nad nim przeskakiwać. Bo nad nimi to łatwo, bo to są smrody jedne. Muzyczka się... Jest! O, the... What the... What? Co on robił później? Dobra, on ma kilka partów. Zdecydowanie. Dobra, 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 już daj mi umrzeć. Dobra.
Dobra, trzeba, trzeba... Mm... Ale dobra, dobra, teraz się odpuszczę. Bo musiałem coś zrobić. Dobra! Bijemy go. Jest, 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 jest. O. Bo jak ja się nauczę już tak dobrze nad nim przeskakiwać, to ja już dam radę se. Jest! Proszę. Jest, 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 jest. Dobra. Jest. Ała, dobra, mam dwa H P, mam dwa H P, a odeszłem aż tu. Jest. Jest. Dobra, ty się tam trochę... No nie, myślałem, że się zbugujesz o niego. Tak jak twój koleżka. What? O właśnie. I tego bym się nie spodziewał w życiu, nie? Uh! Dobra. To jest ciężkie. Jest, pokonałem go. Idzie wreszcie. Został pokonany chłop. Ej, czy tu nie ma kolejnych worldów? Green Hill to jest. Green Hill. What? Ja już widzowie, to było total mega. To było total mega, serio widzę. To było tak dobre, że ja nie mam słów. Widzę, ja się z wami żegnam, pa pa.